Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Weekendowego Ogrodnika. Jesteśmy na naszej grządce. W nocy mocno popadało, jest już naprawdę mokro, ale deszcz się przydał, bo było bardzo, bardzo sucho. Jest 13 czerwca i widzimy, że rzeczywiście wreszcie ruszyła wegetacja roślin i przyrastają one w bardzo szybkim tempie. Nie byliśmy tutaj 2 tygodnie, bo tydzień temu byliśmy w ogródku owocowym, a dzisiaj tutaj zaprezentuję Państwu, co się przez te 2 tygodnie wydarzyło. Buraczki ćwikłowe mają już około 10, niektóre może nawet 15 centymetrów i wyglądają tak. Myślę, że za jakieś 2 tygodnie będzie już można te buraczki wykorzystać chociażby do chłodnika. Po tym deszczu rzeczywiście widać, że rośnie nam cebula. Tu są chyba 3 rodzaje cebuli, łącznie z szalotką, cebulą cukrową i cebulą czerwoną. Widzimy, pięknie zarysowują się 3 rządeczki. Dość gęsto powschodziła i mniej więcej wygląda ona nam tak. A przed nami już grządka z bobem. 2 rządeczki bobu. Krzaki bobu mają już nawet około 50 centymetrów. Widzimy, że wypuściły białe kwiaty. O, i z tych kwiatów będą strąki bobu. Tu mamy z kolei fasolkę szparagową. No już niektóre fasolki sięgają 20 centymetrów. Widzimy, że powoli zaczynają wypuszczać pędy kwiatowe. Niestety, jak widać tutaj, ktoś nam zgryza listki. Oczywiście podejrzany jest zając. Cukinia sporo urosła przez ostatnie 2 tygodnie. Należy do roślin ciepłolubnych, więc im cieplej, tym te wzrosty są większe. I na krzakach pojawiły się już kwiaty, tak jak można zobaczyć. A poniżej kwiatu, o, mamy małą cukinię. Tu pokażę jeszcze Państwu więcej kwiatów.
I malutką cukinię, która to ukryła się tutaj wśród liści. Niedługo też kwitnąć mogą patisony. Też już powoli wypuszczają pędy kwiatowe. Na ogórkach wysadzanych z sadzonek pojawiły się już pierwsze zawiązki i mamy nawet pierwszy kwiat. Także za jakieś 2 tygodnie będziemy mogli pewnie zerwać pierwsze ogórki. Jak szalony rośnie nam koperek. No, przez okres tygodnia on urósł o jakieś co najmniej 10 cm. Teraz w zasadzie, gdyby chcieć go sprzedawać, to jest w najlepszym momencie, ma około 20 cm i prezentuje się właśnie tak. O, piękne łodyżki, piękne tutaj zielone igiełki. A to sałata królowa majowych i jako pierwsza z warzyw jest zbierana z pola, gdyż uformowały się już śliczne główki. Ziemniaki, które jeszcze 2 tygodnie temu dopiero co wschodziły, dzisiaj już mają 20-30 centymetrów i mają piękne, rozłożyste liście, rozłożyste krzaki. I na tych krzakach zaczęły pojawiać się już pierwsze pąki, ale co ciekawe, nie ma jeszcze stonki, a już powinna się też pojawić. Mocno wieje dzisiaj od rana i niestety ten wiatr trochę poprzewracał pomidory. Niby są to pomidory bezpalikowe, tak zwane przemysłowe. Ja wczoraj zdążyłem powtykać patyki i miałem je podwiązać. Niestety nie zdążyłem. I dzisiaj wiele z tych pomidorów właśnie się położyło, można powiedzieć, na ziemi. Trzeba będzie tutaj takie patyczki zamontować, aby te pomidory podnieść z ziemi i przywiązać.
Nawet te pomidory, które były przywiązane do wbitych pali, też się położyły. I trzeba będzie je właśnie lepiej poprzywiązywać wyżej. A co więcej, trzeba będzie przeprowadzić zabiegi polegające na odrywaniu liści od dołu, od pomidora. Tutaj wszystkie te liście oraz tak zwane wilki, czyli pędy, które wypuszczają od tej głównej łodygi, te wilki trzeba będzie zlikwidować. Także zostanie tutaj w zasadzie ta część pomidora do góry, czyli można powiedzieć odtąd do góry. A dlaczego tak się robi? Otóż robi się to dlatego, aby więcej soku, więcej energii dany krzak poświęcał na tworzenie owoców, żeby po prostu ta energia nie szła na dokarmianie tych liści i wilków. I tutaj można zobaczyć, pojawił się już pierwszy mały, zielony pomidorek. Nie wiem, czy go widać. O, jest tutaj. O, spróbuję go pokazać. O, mamy. Tak wygląda grządka z pomidorami, bawole serce malinowe przed zabiegiem usuwania liści oraz wilków. Tutaj sobie rośnie papryczka, która była wysadzana tydzień temu. W przeciwieństwie do tej pierwszej, ona akurat nie chorowała, gdyż była wcześniej zahartowana i tak naprawdę z marszu się przyjęła. Tu mamy z kolei papryczki, trochę mniejsze krzaki, ale są to właśnie te papryczki ostre, habanero oraz cayenne. To był kolejny odcinek weekendowego ogrodnika. Tak w całości prezentuje się nasza grządka. W tle widać zboże, które już jest wysokie i puszcza kłosy. I wreszcie mamy odpowiednią ilość wilgoci w glebie. I myślę, że ona na pewien czas wystarczy roślinom, aby mogły ładnie rosnąć. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Weekendowego Ogrodnika.